Jakich pacjentów lubią chirurdzy? Otwartych. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Urbix i dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem Króla Fify, drugim. I dzisiaj osoba, której nie było w pierwszym sezonie, bardzo miło mi przywitać, Xenq, siemano!
Siemano, witam wszystkich, którzy tutaj oglądają ten odcinek. Mam nadzieję, że dobrze tutaj wypadnę. Jeszcze nie wiem tak naprawdę, jakie tutaj konkurencje przede mną, ale mam nadzieję, że wypadnę dobrze.
Nie no, ja liczę na to, że będziesz liderem jak najbardziej, ale na pierwszym miejscu stawiamy dobrą zabawę. Przypominam, wbijajcie na mojego Instagrama, tutaj macie i zasubskrybujcie mój kanał i oczywiście Xenka, link macie w opisie. Jedziemy. Zaczynamy od pierwszej konkurencji, czyli sam na sam. Kim będziesz wykonywał sam na sam?
Dobra, będzie ten, co będzie miał piłkę. Będzie, o. Lozano będzie, o. Jedzie Lozano.
Dobra, no to jedziemy. Pierwsze sam na sam.
Ja
O!
Co on zrobił? To już ja... Nie, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe, stary. <laughs> Przegięcie. <laughs> Mam nadzieję, że nikogo tam nie zabiło na trybunach, nie? <laughs>
Nie, jak ja mówiłem na początku, że liczy się dobra zabawa, to nie, to jednak trzeba tutaj troszkę punktów nałapać. Lozano. Druga próba.
Dobra, druga próba, jedziemy.
Okej. Zobaczymy jak teraz.
Jest!
O!
Strzelił, no.
Jest 5 punktów, elegancko.
Wcześniej, kurde. Wcześniej tam dzieci musieliśmy wysłać po piłkę spoza stadion, ale już przynieśli, także mamy czym grać.
Przypominam, że trzecie sam na sam.
<laughs> Dobra, jedziesz Lozano. Jedziesz Lozano.
Sam na sam. Zobaczymy jak teraz.
Ja
Ale to nie. To się nie liczy.
<laughs> Czekaj, ej, spalony był, patrz, Lozano zmienił się w czarnego, co jest? Spalił się, ty. <laughs>
Nie, no mam nadzieję, że lepiej pójdzie ci w strzałach z dystansu. Dobra, teraz wykonujesz Edenem. Przypominam, zza pola karnego musi wpaść strzał.
Eden!
Zobaczymy.
Eden! Tak jest!
Jest!
Eden Hazard.
10 punktów. 10 punktów na twoim koncie. No, zaczyna to wszystko już jakoś wyglądać.
Elegancko, elegancko, no teraz.
Może to chodziło o to, że właśnie Eden Hazard powinien wykonywać od początku, nawet te sam na sam.
No widzisz, tu jeszcze jest w Chelsea.
Ale zrywnie, druga próba, jak teraz pójdzie?
Pięknie, ależ teraz leci.
Eden Hazard.
Eden!
Coś tutaj wspólnego z Lozano.
Chyba za dużo go naoglądał się w tej drużynie na treningach i... Ajajajaj. Chciał być tutaj solidarny z nimi, się wydaje.
Okej. Trzecia próba, ja tylko przypomnę, że oczywiście mogę przesuwać się bramkarzem, także musisz mieć to też na uwadze.
Dobra, Eden.
Eden Hazard, co zrobi teraz? Eden Hazard i poprzeczka!
Ja. No.
I nawet nie ma dobitki.
A nie ma, nie ma, to dobitek nie ma, nie? Kurde no.
To znaczy wiesz, no zależy, jakbyś Skorpionem się dobitkę, tam jakiś punkcik byś dostał, ale no niestety przechodzimy płynnie do rzutów wolnych.
<laughs> Niestety.
Czas na rzuty wolne. 3 próby. Jeszcze nikt w historii tej serii nie strzelił żadnego rzutu wolnego i dlatego każdy jest liczony za 15 punktów. W sumie 45 punktów do zdobycia. Widzę Eden Hazard przy piłce i będziesz nim strzelał?
Tak, Edenem mogę postrzelać, ale powiem ci tak, że ja nigdy w meczu nie strzelam rzutów bezpośrednio, nie? Zawsze podaję, także jeśli tu coś wpadnie, tak?
To wszyscy to samo mówią, to wszyscy to samo mówią. Jedyny plus jest taki, że ja nie ruszam się bramkarzem, nie podskakuję murem.
Także
Tutaj mam rączki, także śmiało.
dobra, także lecimy z pierwszym.
Mur?
Jakoś tak leciał, nie wiem, czy mur był, tak?
Po murze, tak?
Chyba tak, właśnie nie wiem, nie wiedziałem, bo ta kamera się zmieniła.
Zaraz zobaczymy na powtórce.
Eden tu kocie ruchy. Tak. Łeb dostał Vieira.
Od głowy. Okej, drugi rzut wolny. I teraz jest taka ciekawa sytuacja.
Dobra, Eden. Eden, zróbmy tutaj historię tego kanału, tej serii.
Uwaga, jak to będzie, czy...
Uwaga, teraz.
No! Ja pierniczę!
Słupek? Słupek było czy co?
Tak.
Bo nie widziałem, ta kamera mi się zmieniła.
Tak.
Kurde!
<laughs> Ale masz jeszcze jedną próbę.
Abyśmy stworzyli historię.
Nie, teraz siedzi, teraz siedzi, teraz siedzi.
<laughs> Dobra.
Ja coś czuję, że teraz to masz.
Dobra, Eden. Dobra, Eden. Eden, proszę cię. Eden, proszę cię. Rób to dla dobra wszystkich ludzi.
Aj, aj, aj.
Ja pierdzielę.
Dobra. Rzuty rożne.
No.
Moi drodzy, w tej konkurencji po raz kolejny 3 próby, każda za 10 punktów. Ja nie ruszam się w ogóle z zawodnikami. Jedziemy.
Dobra, dośrodkowujemy. Panowie, zdobywamy punkty w końcu jakieś Chiellini.
No nie, ale w ogóle to zobacz, jak oni bronią mi.
Dobra, Chiellini, proszę cię. Nie rób tutaj mi wstydu. Może tak.
W ogóle...
Werner.
Znaczy to nie, to ogólnie to, że ty nie strzelasz wolnych i rożnych, to zawsze tak się dzieje, wiesz. To tutaj spoko, nie? Trzecia próba.
Dobra, lecimy z ostatnim. Chiellini, dawaj tym kwadratowym łbem.
O!
Proszę cię. Ojoj, Lozano.
Nie, ja myślę, że 5 punktów, no kurde, no to było porożnym, było zamieszanie, w meczu mogłoby wpaść.
<laughs> Ja ci powiem, że mi się wydaje, że tam się od główki gdzieś odbiło.
Nie, ja myślę, zobaczmy, zobaczmy.
Nie wiem, czy ty widziałeś to, czy nie?
Tak, tak.
Tak, tak, wy! Kurde! Że... Jak ty mogłeś tego nie zobaczyć? <laughs> Powiedz mi to.
<laughs> Ale nie, 5 punktów daję, jedziemy, teraz czas na rzuty karne.
<laughs>
Widzowie, czas na rzuty karne. Przypomnę ci, Xenku, zasady. 3 serie. Jeżeli strzelisz, masz 3 punkty, jeżeli obronisz 5 punktów, a jeżeli nie strzelisz, bądź się obronie, -1. Zaczynamy.
Dobra, no to Dudek Dance.
Lozano. Jak on to zrobi? Nie ma!
<laughs> To jest jako obroniony, bo ja cię tutaj psychologicznie cię dojechałem tutaj, więc to punkty tutaj na pewno są, nie?
Nie ma gola! Kurde! No tak, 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 to jest 5 punktów, no.
Dobra. A ja gdzie strzelę?
Tutaj.
Tak jest, tak jest!
Znaczy, no dobra, 3 punkciki.
Trzeba te punkty gdzieś zdobywać, <laughs> kurde, jak nie tu, to gdzie?
Aj, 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 aj. Dobra. Aiden. Aiden. Odchyl się.
O kurde.
Popatrz. Popatrz, gdzie strzelić.
No to teraz cię mam, teraz cię mam.
Popatrz, gdzie strzelić. Nie ma! <laughs> Dobra.
<laughs> 3 punkty po raz kolejny. Tutaj? Proszę bardzo.
Patrz, poka. Kurde! Ja pierdzielę. Dobra. Teraz Fabian, ten, który mógł tutaj... Dobra, cyk, cyk, gdzie by to strzelić? Strzelić. Niego wszystko widać, gdzie strzela. Uuu, no. <laughs> To za 10 chyba jest, mi się wydaje.
<laughs> O, nie ma tak dobrze, nie ma tak dobrze. Przechodzimy na ostatnią konkurencję, moją ulubioną. Paczki. Okej, Xenku. Tłumaczę szybko zasady. Otwieram 3 paczki za 7,5 tysiąca. Musisz wytypować, jaki overall pojawi się na tej karcie, która się wypakowuje. I jeżeli odgadniesz co do jednego idealnie, to masz 15 punktów. Ale żeby nie było tak ciężko, możesz się pomylić o 2 w jedną bądź w drugą stronę i wtedy 5 punktów za takie coś. Jak typujesz?
Dobra. Czyli paczki za 7,5, tak?
Tak jest.
Jak typuję? Pierwszy będzie 81.
O, to wysoko.
A już otworzona?
To wysoko, ale okej. Ale może tak będzie, słuchajcie.
Być może, no tak.
Powiem ci, czy
Znaczy, w sumie no tak naprawdę 79 też się łapie, nie?
jest złota karta świecąca i to jest, uwaga, 82 Bakambu.
Można powiedzieć sobie.
Ja mówiłem, że wysoko postawiłeś, a tu i tak 82 i to jest 5 punktów dla ciebie i jeszcze dwie paczki.
No. Dobra, teraz mi się wydaje, że będzie 78. 78, mój typ.
78. No i tak pewnie będzie. Otwieram paczkę. Powiem ci, czy będzie rzadka ta flara, czy nie.
Zobacz.
Czy paczka będzie rzadka, czy nie. Jest rzadka. Kto to jest? PP77. Ale tutaj przy tym jednym cały czas nie możesz trafić.
Kurde!
Ale jak to mówią...
Wiesz, na boisku nie zdobyłem punktów, to trzeba chociaż tutaj.
Ale no to jakieś punkty są, no to jest 5 punktów po raz drugi. Okej, ostatnia szansa na wytypowanie idealnego overalla, tego, który się trafi. Co teraz? Jestem ciekawy, co powiesz.
Dobra, także mi się wydaje... Dobra, zaryzykuję może troszkę 80. 80 niech będzie.
80. Okej, i tak jesteś cały czas blisko, to 5 punktów za każdą kartę to i tak jest naprawdę okej. I 80.
Mam tutaj słuchawkę, wiesz, w uchu i tutaj z jej podpowiadają mi.
Leci paka.
Tam się podłożyli.
80. Jest znowu świecąca karta, rzadka. Oj. To jest 76.
<laughs> 6, czyli tutaj bez punktów niestety.
Ale zobacz, jak mało, to kurde, tam było 82, ja byłem w szoku. Jak oceniasz swój występ?
No powiem ci tak, w telewizji jako wróżbita nie byłbym dobry. Ze złotej kuli, znaczy z tej, <laughs> ze świecącej kuli też bym nie wywróżył nic ciekawego. Sam na sam też jestem słaby, także może chociaż bramkarzem byłbym dobry. Także <laughs>
Oj.
Także no, wiesz, ogólnie zabawa była dobra.
Ale jakie to jest, zobacz, jakie to jest często niesprawiedliwe, że ty, który wbijasz regularnie elitę, no nie zdobędziesz punktów na paczkach, gdzieś tu sam na sam ci nie podeszło.
Także to jest najważniejsze.
To jest właśnie wszystko w tej grze, jest no in-game trochę inne niż tutaj w tym Królu Fify, ale tutaj z przymrużeniem oka na tę konkurencję patrzymy.
Dokładnie.
Dzięki Ci bardzo, Xenku, że zgodziłeś się wystąpić. Ja Was zachęcam, zapiszcie w komentarzu, kto następny do tej serii. Kogo sprawdzamy? Kto w Królu Fify będzie dzierżył koronę. Jeszcze raz dzięki, Xenku, że byłeś.
Dzięki wielkie też za zaproszenie. I miło się grało i mile spędzony czas, także trzymajcie się.
Trzymaj się i do zobaczenia w następnych filmach. Hej!